Witajcie.
Poczekaj. Teraz.
Ale ty się sam zacząłeś śmiać.
Ja uśmiecham się tylko. Czy mojego brzucha nie widać jak tak ten? Nie, bo...
Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy, wydawałoby się, o łatwym temacie, jakim jest obsługa w naszym lokalu gastronomicznym. Ale jak się okazuje, jest w tym duży problem. Odpowiedzmy sobie na pytania, kim w dzisiejszych czasach jest kelner?
Rzeczywiście jest to duży problem, ponieważ w dzisiejszych czasach kelner to przede wszystkim pracownik sezonowy lub tymczasowy. Praca kelnera jest uważana przez młode osoby za zbyt mało interesującą, mało ambitną, dla niektórych nawet upokarzającą. Pracodawcy boją się szkolić i inwestować w pracowników, gdyż wiedzą, że mogą oni szybko zniknąć. Każda restauracja marzy o kelnerach z prawdziwego zdarzenia, ale czasy kelnerów jak z filmu Zaklęte rewiry już niestety minęły. Kelnerami dzisiaj zazwyczaj zostają osoby, które nigdy nie miały styczności z gastronomią i to my właśnie i menadżerowie restauracji musimy motywować i nauczyć ich podstaw dobrej obsługi. Kelner powinien być naszym przedstawicielem handlowym. Sprzedawać najlepiej jak potrafi nasz produkt. Nie powinien być tylko podawaczem, ponieważ to on od momentu wejścia jest naszą wizytówką i to on jest w ogromnej części odpowiedzialny za to, czy goście będą wracać, polecać nas innym. Kelner powinien traktować swoje miejsce pracy jak swój dom, do którego zaprasza gości i być w nim gospodarzem. Pamiętajmy, że dobra restauracja to przede wszystkim gościnność. I ważna uwaga, do naszej restauracji przychodzą goście, a nie klienci. Co należy do podstawowego obowiązków kelnera i czy jest jakiś schemat, według którego powinni wykonywać swoją pracę? Opowiemy Wam o kilku ważnych aspektach obsługi kelnerskiej.
Przyjmując do pracy osobę na stowisku, na stanowisku kelner-kelnerka, powinniśmy zapoznać ich z tak zwanymi ośmioma zasadami prawidłowej obsługi i wymagać od nich stosowania się właśnie do tych zasad. Pierwsza. Przywitanie gościa i odpowiedni wybór stolika. Zainteresowanie się gościem, jego przywitanie powinno nastąpić do sześćdziesięciu sekund od momentu jego wejścia, wejścia, ponieważ dłuższy czas może wywołać jego irytację. Na wstępie kelner powinien zapytać gościa o to, czy dokonał wcześniejszej rezerwacji stolika, o ile oczywiście w restauracji jest taka możliwość. Następnie kelner powinien zabrać karty menu i pójść pierwszy przed gośćmi, aby wskazać im odpowiedni stolik, mając na uwadze wiek i ilość osób. Tutaj należy pamiętać, aby osób starszych nie sadzać przy kąciku zabaw dla dzieci, bo jest zbyt głośno. Odwrotnie postępujemy w przypadku rodzin z dziećmi. Rodziców sadzamy jak najbliżej kącika zabaw, ponieważ mogą spokojnie spędzić czas w restauracji, gdy ich pociechy się bawią i mają je na oku. Ważna uwaga! Dzieci w dzisiejszych czasach są najważniejszymi gośćmi i to od nich często zależy, czy rodzice wrócą do nas. Poza tym, szczególnie dbając o dzieci, możemy zwiększyć sprzedaż o dodatkowy napój czy deser.
Kolejną istotną informacją jest, pamiętajmy, jeżeli osoba sama przychodzi do restauracji, nie zadawajmy mu pytania typu, czy pani jest sama, czy pan jest sam.
Mile widziane jest, gdy podczas zajmowania stolika kelner odsuwa i przysuwa krzesło kobiecie. Jeżeli kelnerem jest akurat kobieta, to wystarczy, gdy to krzesło tylko odsunie. Zgodnie ze sztuką obsługi zawsze podajemy kartę menu otwartą z prawej strony gościa, zaczynając od kobiet, wyjątkiem są seniorzy i dzieci. Kelner powinien poinformować gości, że zaraz wróci, aby przyjąć zamówienie. Jednak zanim to zrobi, na początek powinien zaproponować coś do picia. I tutaj jest pierwszy moment do sprzedaży sugerowanej, poprzez odpowiednie naprowadzenie gościa na przykład na zakup lemoniady latem. Powinniśmy mieć dwie propozycje do wyboru, kwaśną i słodką, tak aby goście mieli wybór.
Zamówienie powinno być przyjmowane zgodnie ze wskazówkami zegara, ponieważ w ten sposób zapamiętujemy, dla kogo jest odpowiednie danie. Zawsze zapisujemy zamówienie na tablecie lub notesie po to, aby uniknąć pomyłek. I po przyjęciu zamówienia koniecznie należy je powtórzyć.
Napoje chłodzące powinny być podane do pięciu minut od zamówienia, ale w dużym ruchu wiadomo, raczej jest to niemożliwe. Starajmy się jednak zrobić to jak najszybciej. Potrawy powinny być podane sprawnie i z gracją, tak aby zachęcały naszych gości do konsumpcji. Dania dla dzieci wychodzą z kuchni pierwsze, ponieważ bardzo często rodzice mają pomóc dzieciom w jedzeniu i na przykład pokroić czy wręcz nakarmić swoje pociechy. Podając wszystkie dania w jednym czasie może spowodować to, że danie rodziców będzie zimne i to wywoła niezadowolenie. Gdy widzimy, że nasi goście już zakończyli konsumpcję zamówionych dań ze strony obsługi, powinna paść propozycja uzupełnienia zamówienia, czyli propozycja deseru, kawy, herbaty. Należy to zrobić maksymalnie trzy minuty od momentu uprzątnięcia stołu. W tym momencie mamy idealną możliwość wykorzystania technik sprzedaży sugerowanej. Proponujmy desery w porozumieniu z kuchnią, oni najlepiej wiedzą, co polecać w danym dniu. Starajmy się stworzyć ciekawą historię zarówno do dań głównych, jak i do deserów. Na przykład przekazać gościom informację, że przepis na ten genialny sernik przywiózł nasz szef kuchni z Toskanii. Uwierzcie mi, że to przynosi bardzo pozytywne efekty. Goście uwielbiają dania z pozytywnym przekazem.
Płatność. Rachunek przynosimy tylko wtedy, gdy gość o niego poprosi. Kelner powinien zapytać o formę płatności, jaką gość preferuje. Rachunek zawsze podajemy osobie, niezależnie czy jest to kobieta czy mężczyzna, która o niego poprosiła. Obowiązkiem kelnera przed podaniem rachunku jest sprawdzenie jego zgodności z zamówieniem. Kelner powinien dać czas gościom na zapoznanie się z nim i pamiętajmy, słowo dziękuję nie znaczy, że reszta należy do niego. Kelner powinien posiadać drobne pieniądze przy płatności gotówką. To, co powiedzieliśmy, to tak naprawdę tylko podstawy dobrej obsługi, ale jeśli nasi pracownicy to opanują i wprowadzą w życie, To jest to duży krok w kierunku zadowolenia naszych gości, którzy chętnie wrócą i może nas polecą.
Zapraszamy Was na nasz Facebook, na nasz Instagram, na nasz TikTok. Obserwujcie nas. Do zobaczenia.